Witam Was, dzień dobry, zapraszam Was na kolejny odcinek. Dawno nie robiłem programu na portal pod tytułem YouTube. Dzisiejszy tytuł odcinka to Eksperyment Filadelfia, najbardziej tajemniczy projekt II wojny światowej. To materiał 16 marca 2017 roku, w którym brali udział Albert Einstein, szef oczywiście marynarki wojennej i eksperymentów, tam jego jednolita teoria pola była wykorzystana, John von Neumann, późniejszy twórca bomby atomowej w projekcie Manhattan, jak i słynny Nikola Tesla. A więc zapraszam Was na kolejny odcinek. Czy można przenieść się w czasie lub nagle zniknąć? A może taka możliwość teleportacji istniała już 70 lat temu. W latach 40. XX wieku Amerykanie pracowali nad sposobem, dzięki któremu ich statki miałyby stać się niewykrywalne dla radarów wrogich wojsk. Tak brzmi oficjalna wersja. Ich badania nad niewidzialnością zostały zrealizowane w ramach projektu Tęcza, bardziej znanego jako pod nazwą Eksperyment Filadelfia, który miał być jednym z największych sukcesów w dziejach nauki. Cały eksperyment miały przygotować takie sławy jak Nikola Tesla, John von Neumann, Thomas Townsend Brown i Albert Einstein, który bezpośrednio miał nadzorować jego przebieg. Niewidzialny cel. Według oficjalnej wersji opublikowanej przez Marynarkę Wojenną USA projekt ten dotyczył eskortowca USS Eldridge, który miał na celu wzmocnienie alianckich sił w walce z niemieckimi ubotami. Chyba coś koło tego, U-bot. Wykorzystanie pól magnetycznych do stworzenia osłony przeciwtorpedowej wokół osi okrętu miało stanowić skuteczne odparcie sił przeciwnika. Eskortowce miały być szybsze i bardziej zwrotne. Jednak to nie wszystko. Według spekulacji eskortowce miały być także niewidzialne, nad czym pracować miał sam Albert Einstein. Archiwa personalne Armii Amerykańskiej w St. Louis zawierają dokumenty jasno potwierdzające, że Einstein zatrudniony był dorywczo w Departamencie Marynarki Wojennej jako pracownik kontaktowy służb specjalnych. Naukowiec pracował dla Marynarki Wojennej USA Od 31 maja 1943 roku do 30 czerwca 1946 roku. Oficjalnie zajmował się uzbrojeniami konwencjonalnymi, torpedami i minami morskimi. Jednakże niektórzy, a wśród nich rzekomi świadkowie naoczni Carlos Allende i uczestnicy eksperymentu Alfred Bielek twierdzą, że była to tylko przykrywka. W rzeczywistości marynarka wojenna miała wykorzystać opracowaną przez Einsteina teorię jednolitego pola, a sam projekt miał dowieść istnienia i zbadać właściwości jednobiegunowego pola magnetycznego, właściwie elektromagnetycznego. W głównej mierze przeprowadzający eksperyment byli zainteresowani wątkiem zakrzywienia światła w silnym polu elektromagnetycznym. Eskortowiec miał stawać się niewidzialny i co więcej uzyskać zdolność teleportacji. Przeniósł się do bazy Norfolk, 500 mil oddalonej od bazy Filadelfia. Tak trzeba powiedzieć, tajemniczy 28 październik 1943. Tamtego pamiętnego dnia nikt zapewne nie spodziewał się, że data ta na niedługo zostanie wpisana w karty tajemniczej historii nauki, czyli mroczna strona nauki, coś tego. Otóż właśnie 28 października 1943 roku w bazie marynarki wojennej Filadelfii przeprowadzono eksperyment Filadelfia. Okręt USS Eldridge został otoczony przez silne pole magnetyczne. Na pokładzie znajdowali się tylko członkowie niezbędnej załogi, zaś naukowcy i oficerowie przyglądali się wszystkiemu z bezpiecznej odległości. Jednym odrębnym świadkiem eksperymentu był podobno wspominany wcześniej Carlos Allende, który znajdował się na pokładzie cumującego w pobliżu transportowca. Relacje naocznego świadka donoszą, że okręt nagle otoczyła dziwna, zielona poświata mgła, która dosłownie go pochłonęła. To jest możliwe, oczywiście można to stworzyć i też można otworzyć tunel, oczywiście portal kwantowy do innego nawet wymiaru, jak i do przyszłości, przeszłości. Tylko potrzebna odpowiednia technologia, czy nawet i stworzyć też, sądzę, most Einsteina-Rosena. W czasie tej operacji miały mieć miejsce również niezwykłe efekty optyczne. Allende twierdzi, że mógł dotknąć potwornego przepływu energii. USS Eldridge zniknął, a następnie doszło do jego teleportacji. W momencie, gdy zaczął się ponownie pojawiać, nagle coś błysnęło, okręt znów zniknął na dobre, by podobno pojawić się w oddalonej o 500 km bazie marynarki wojennej w Norfolk w Virginii. Kilka minut upłynęło, nim rzekomo zdematerializował się w Norfolk i ponownie otoczony zieloną mgiełką pojawił się w porcie Filadelfii. Katastrofalne skutki. Sam okręt powrócił w nienaruszonym stanie, jednak dla jego załogi skutki były wręcz katastrofalne. Marynarze połączyli się z nim na poziomie molekuł, co oznaczałoby, że dosłownie zlali się z okrętem podczas teleportacji. Jednym z załogantów, który podobno przeżył eksperyment, bo w ostatniej chwili udało mu się wyskoczyć z pokładu, był nieżyjący już Alfred Bielek. Jego teoria głosi, że marynarze stopili się z pokładem z metalowymi przegrodami lub zniknęli. Mężczyźni umierali w męczarniach, ginęli, płonęli, stawali się niewidzialni, a ich rodziny nigdy nie poznały prawdy na temat ich śmierci. Część z ocalałych trafiła na oddziały zamknięte w szpitalach, bo zwariowali, gdyż ich układ nerwowy nie wytrzymał tak silnego pola magnetycznego. Jednak ich krewni nigdy nie mieli z nim kontaktu, bo wmówiono im, że zginęli na morzu. Tak niespodziewany efekt i przeraźliwe konsekwencje eksperymentu spowodowały, że marynarka postanowiła utajnić cały projekt. Zespół naukowców został rozwiązany, a eksperyment odwołano i pozamiatano sprawy pod dywan. W dzienniku pokładowym USS Eldridge znalazły się informacje zaprzeczające jego obecności w bazie Filadelfii, zaś naoczni świadkowie zostali zmuszeni do złożenia deklaracji zachowania tajemnicy w tej sprawie. Fakt czy mit? Czy eksperyment Filadelfia odbył się naprawdę? W 1976 roku marynarka wojenna USA wydała oficjalne oświadczenie, w którym stwierdza m.in., że ani w 1943 roku, ani w żadnym innym czasie dowództwo US Navy nie realizowało żadnych eksperymentów prowadzonych do niewidzialności.
Tej miary odkrycia naukowego w żaden sposób nie dałoby się zresztą ukryć na dłuższą metę, czyli kłamali jak zawsze w każdej sprawie, którą chcieli zatuszować. Stwierdzenie to jest trafne, aczkolwiek sceptycy uważają, że marynarka zataja fakty, a eksperyment mógł się odbyć i rzeczywiście miała być badana niewidzialność, lecz nie taka, o jakim myślimy. Eksperymentowi bowiem mogła podlegać niewidzialność magnetyczna, czyli taka, dzięki której okręty amerykańskie miały stać się niewidzialne dla mini torped o zapalnikach magnetycznych, a nie niewidzialne same w sobie z możliwością bezpośredniej teleportacji. Teoria głosi, że USS Eldridge miał zostać zezłomowany natychmiast po zakończeniu eksperymentu. Jednak okazuje się, że 15 stycznia 1951 roku Amerykanie przekazali okręt Grekom, którzy zmienili jego nazwę na HS Leon. Pod władzą Greków pływała na morzach i oceanach aż do późnych lat 90., a dokładnie 1999 roku został zezłomowany. Do dziś jednak nie wiemy, czy HS Leon naprawdę był wcześniej USS Eldridge, czy też jego wierną kopią. I być może w ten sposób próbowano zakończyć tematy spisków i spekulacji o tym niesławnym eksperymencie. DVD Eksperyment Filadelfia też jest. Część pierwsza, część druga, dwie części tego jest. Jedna z lat 80., a druga oczywiście z lat, jak się to mówi, z lat 2012 chyba rok, tak jakoś. A więc tu trzeba będzie skończyć, to by już było wszystko. Komentarze, dziękuję Wam za uwagę i do